Prezencik dla ogra! Fajnie! To ja wezmę tę monetę.
Wróżka chrzestna i wciśniesz się wszędzie. Masz za dużo wrogów? Dziękujemy i zapraszamy ponownie, o ile będziesz miał pieniądze.
Zmniejszyło mnie. Prosto w dziesiątkę. Miłego dnia! Daję! Jak ktoś mnie nazwie picusiem, zabiję. No proszę.
Ej! Fajnie!
Zostaw mnie! Shrek! Ty!
Zostawiłem zaproszenie w domu. Zatańczymy, babciu?
Kochanie, możesz odbijać zaklęcia mieczem. Sprawdzałam w instrukcji. Klikając lewym przyciskiem myszy, odbijesz zaklęcia mieczem. A w ogóle to cię kocham. I miałeś rację, że to beznadziejny pomysł.
Umywasz się z motyką na słońce. A masz! Teraz cię trafię. Marnujesz mój cenny czas. Ale mi się trafił przeciwnik. Ależ ty jesteś upierdliwy.
Podbiegnij do stołu i klikaj lewym przyciskiem myszy, żeby rzucać w przeciwnika jedzenie. Ogłuszyłeś ją! Ty teraz szybko jej czymś przywal! Rzuć w nią czymś! Klikając lewym przyciskiem myszy, odbijesz zaklęcia mieczem. A w ogóle to cię kocham. I miałeś rację, że to beznadziejne.
Marnujesz mój cenny czas. Umywasz się z motyką na słońce. Teraz cię trafię. Ale mi się trafił przeciwnik. A masz!
Kochanie, możesz odbijać zaklęcia mieczem. Sprawdzałam w instrukcji.
Ależ ty jesteś upierdliwy.
Fajnie. Ja w charakterze wsparcia psychologicznego.
Żebyś cię nie strzeliłam piorunem kulistym. Za chwilę załatwię cię na amen.
Podbiegnij do stołu i klikaj lewym przyciskiem myszy, żeby rzucać w przeciwnika jedzenie.
Czy aby da radę? Nie jest dobrze. Oszalał li?
Było wesele, będzie i pogrzeb. Ale mi się trafił przeciwnik. A masz!
Hej, może trochę uważaj, gdzie celujesz. Odzyskam Fionę i nic na to nie poradzi.
Ogłuszyłeś ją! Teraz szybko jej czymś przywal! Rzuć w nią czymś!
Co robić?
Fajnie.
Marnujesz mój cenny czas. Porywasz się z motyką na słońce.
Marnie to wygląda. Jak ktoś mnie nazwie picusiem, zabiję.
Ależ ty jesteś upierdliwy. No co, kurczaczku, już uciekasz?
Och, co ja zrobiłem? Fiono, wybacz mi. No i doigrałeś się. Na twoim miejscu bym spadał.
Teraz cię trafię. Wreszcie masz wygląd, na jaki zasługujesz.
Chyba nie doceniłem tego ogra. Szybki jest. Dziwne uczucie.
Nie warto zadzierać z ogrem. Szybko! Jest ogłuszona! Rzuć w nią czymś! Trzymaj się, Shrek! Rąbnij ją tymi jej ohydnymi wypiekami.
Przeklinać będziesz dzień, w którym mnie spotkałeś.
Tak trzymaj, Shrek!
A masz! Teraz cię trafię. Ale mi się trafił przeciwnik.
Nic mnie nie powstrzyma, kiedy chodzi o Fionę.
Ucieszysz się, zostało ci jeszcze drugie tyle.
Porywasz się z motyką na słońce. Marnujesz mój cenny czas.
Chyba będę cię musiał potraktować twoją własną bronią.
Tak jest, Shrek, bardzo dobrze. Byle nie za blisko mnie.
O, Shrek, słodki jesteś, jak się złościsz.
Ależ ty jesteś upierdliwy. Teraz cię trafię.
W imię miłości, skarbie!
Ty i królewna? Niedoczekanie.
Marnie to wygląda. Może obrzucę ją jedzeniem? O, mój brzuch.
A masz!
To go chyba zabolało. Bis! Bis!
Ale mi się trafił przeciwnik.
Radość to móc stać u twego boku w takiej chwili.
Porywasz się z motyką na słońce. A! Jajkiem w twarz?
Mam tu coś dla ciebie.
Ha! Shrek, widzę, że umiesz śpiewać.
Marnujesz mój cenny czas. Teraz cię trafię. Ależ ty jesteś upierdliwy.
Uuu, to się nazywa bitwa. Gdyby to nie była prawda, nikt by w to nie uwierzył.
Co do... Ja cię kręcę! O, ej, widzieliście kolejny etap ewolucji.
Bynajmniej. Wróciłeś do swojej pierwotnej, nikczemnej postaci.
Miau, miau, miau. Zobaczymy, który z nas załapie się do trzeciej części. Przynajmniej nie będę reklamował żwirku. No to ja rozumiem.
Cóż, Fiono, masz swojego księcia.
<laughs> Jeszcze go nie ma.